Raz, dwa, trzy, dzień dobry, witam serdecznie. W wielu przypadkach w ostatnich miesiącach pokazywałem Wam raczej auta marzeń, a nie takie na co dzień. Oczywiście były wyjątki, jak na przykład Skoda Superb, ale cenowo była ona poza zasięgiem wielu z Was. Dzisiaj więc nie dość, że pokażę Wam auto popularne i pożądane, to na dodatek relatywnie tanie. Ten Opel kosztuje zaledwie dwadzieścia procent tego, co dziesięć lat temu, gdy był nowy. Tak więc jest to rocznik dwa tysiące trzynasty. Zafira C była produkowana od dwa tysiące jedenastego do dziewiętnastego, ale wchodząc na rynek nie zastąpiła Zafiry B, gdyż była od niej większa i pozycjonowana w innej kategorii. Oba auta były sprzedawane równolegle do dwa tysiące czternastego i w tym czasie Zafira C była nazywana Zafirą Tourer, co miało symbolizować większe możliwości w kierunku podróżowania. Dopiero w dwa tysiące siedemnastym pozbyto się tego dodatkowego oznaczenia. Samochód ten to typowy minivan, auto rodzinne, jak dla mnie mamuśkowóz. Zwłaszcza za granicą widać to dobitnie, gdzie matki wożą dzieci głównie autami tego typu. Oczywiście bez dyskryminacji, panowie też z chęcią jeżdżą takimi furami, zwłaszcza że w tym przypadku jest czym. Pod maską znajduje się wysokoprężna dwulitrowa jednostka o mocy stu sześćdziesięciu pięciu koni mechanicznych, a maksymalny moment obrotowy wynosi trzysta pięćdziesiąt niutonometrów. Dział marketingu we współpracy z inżynierami odrobił lekcję, gdyż przyspieszenie do pierwszej setki wynosi mniej niż dziesięć sekund, dziewięć przecinek dziewięć, a prędkość maksymalna to ponad dwieście. dwieście pięć. Zaraz zobaczymy, jak to faktycznie jedzie po drodze, a nie tylko na papierze. Zajrzyjmy może już do środka i pierwsza rzecz, która rzuca się w oczy w zakresie komfortu, to automatyczna skrzynia biegów. Tuż obok mamy podłokietnik, który jest, patrzcie na to, przesuwny. Skrywa on w sobie oczywiście małych rozmiarów schowek. Jeżeli chcecie mieć większy schowek, to patrzcie na to. Przesuwacie podłokietnik i voila, macie więcej miejsca. Na pokładzie tego auta jest oczywiście dwustrefowa klimatyzacja oraz tempomat. Tym przyciskiem możemy dezaktywować czujniki parkowania, które są obecne zarówno z tyłu, jak i z przodu. Jeśli chodzi o kondycję fotela, to w dziewięćdziesięciu pięciu procentach wygląda on super. No spójrzcie chociażby na boczek oparcia. Wszystkie nitki są na swoim miejscu, nic nie jest wyślizgane. Nitki na boczku siedziska wyglądają podobnie, aczkolwiek w ich okolicy zauważyłem jakieś takie drobne pęknięcia. No całe szczęście to się jakoś nie rozwarstwia, wnętrza fotela nie widać. No tutaj musiał ktoś czymś zahaczyć i dokonał takiego uszczerbku. Cała reszta jednak, podkreślam, wygląda bardzo dobrze. Spójrzcie chociażby na podłokietnik pomiędzy fotelami, fotel pasażera czy kanapę z tyłu. O, dzień dobry. No auto rodzinne, no to dzieci musiały również zasiąść. Izofiksy tutaj występują. Mamy trzy osobne siedzenia, które można regulować przód, tył. Uszczerbków raczej żadnych nie zauważyłem. Oparcia przednich foteli nie są pokopane.
Ale patrząc na tego dzieciaka, chyba będzie w przyszłości youtuberem. Najbardziej pożądany zawód świata w tych czasach. Tak więc dwoje dorosłych, trójka dzieci, siłą rzeczy musicie zabrać mnóstwo bagaży na jakąś wycieczkę. Czy Zafira C wam na to pozwoli? Jak najbardziej. Spójrzcie. Czy tutaj nie wejdzie nawet europaleta? Pod podłogą znajdziemy dodatkowy schowek oraz lewarek, tak więc zakładam, że jeszcze niżej jest koło zapasowe. Zamykamy klapę i wracamy do wnętrza, aby dokonać testu schowka. Gotowi? O, słychać, że po drodze coś tutaj haczy, ale schowek jest ogólnie bardzo leciutki i zamyka się go całkiem przyjemnie. Sprawdźmy może jeszcze, ile do dzisiaj przejechała ta Zafirka. dwieście czterdzieści siedem tysięcy kilometrów. Postanowiłem to zweryfikować i sprawdziłem jej numer V I N na stronie carvertical, gdzie po wpisaniu kodu rabatowego JARPEN otrzymacie dziesięć procent zniżki na zakup raportu. Znalazłem piętnaście wpisów, w tym jeden błędny, od samego początku do dwa tysiące szesnastego roku, gdy odnotowano lekko ponad dziewięćdziesiąt tysięcy kilometrów, a więc trzy dyszki na rok. W tym tempie wszystko by się zgadzało. Przy okazji, sprawdzając numer V I N niektórych samochodów, może się okazać, że otrzymacie informację o stłuczkach i wypadkach z przeszłości. Czy kupując auto, którym wozilibyście dzieci, warto sprawdzać jego historię? To pytanie raczej nie wymaga odpowiedzi. Link do strony, z której korzystam od czterech lat, zamieściłem w opisie pod filmem. No dobra, rozpoczynamy przejażdżkę od terenu zabudowanego, gdzie po przekroczeniu pięćdziesięciu kilometrów na godzinę przekroczono ustawiony limit prędkości. Tak, ktoś tutaj <laughs> ustawił, żeby nawet nie uwzględniać błędu licznika. A w międzyczasie wjeżdżamy na przejazd. W zawieszeniu nic niepokojącego nie odnotowałem. Wyjeżdżamy z terenu zabudowanego. I co do tego ogranicznika prędkości, to jest i inna rzecz, bo ogranicznik prędkości oprócz tempomatu też tutaj występuje, ale jest również opcja, żeby w systemie zadać sobie jakąś prędkość, po przekroczeniu której będzie właśnie pik, pik, pik. Jak się tym autem jedzie? Waży ono tysiąc siedemset sześćdziesiąt kilogramów, ale jest ok. Podłokietniki są, mam wrażenie, na różnej wysokości. Ten na drzwiach jest troszeczkę wyżej, ale nie sprawia to jakiegoś dyskomfortu. Ogólnie siedzi się wygodnie. Jedzie się wygodnie. Przyspieszenie ten samochód ma. No tutaj czuć, czuć. Najsłabszy diesel miał sto dziesięć koni, najsłabsza benzyna sto dwadzieścia. Tutaj jest sto sześćdziesiąt pięć, no i faktycznie, jeżeli ktoś wybrał to auto ze względu właśnie na chęć czerpania doznań z mocniejszej jazdy, no to będzie zadowolony. Fajnie się jedzie. Co do tej plastikowości, ogólnie tego designu Opla, no to już raczej kwestia waszego gustu. Niektórzy narzekają na plastikowość Toyoty albo na amerykańskie samochody. Dla mnie zarówno Toyota czy Charger, Challenger w środku, zwłaszcza Challengery i Chargery po tym lifcie dwa tysiące piętnasty szesnasty rok, wyglądają super. No ale nie każdemu to odpowiada, kwestia gustu. Jeżeli więc ten design to wasza bajka, to właściwości jezdne i moc tego samochodu zadowolą was. Widoczność jest fajna, lusterka duże, są czujniki parkowania z przodu, z tyłu. Ogólnie miło. No i dieselek. To nie spali też tak dużo. Samochód ten jest doceniany nie tylko przez kierowców, ale również i dziennikarzy. Zdobył on statuetkę Das Goldene Lenkrad, czyli złotą kierownicę. Jeśli macie takie auto, możecie napisać komentarz pod filmem, co podoba Wam się w nim najbardziej oraz jakie widzicie wady. Z pewnością pomoże to osobom, które oglądają ten film i nadal zastanawiają się nad zakupem. Co do ceny, gdy ta Zafira była nowa, kosztowała trzydzieści dwa tysiące euro. Na dzisiaj byłoby to już trzydzieści dziewięć, a na złotówki sto osiemdziesiąt cztery. Aktualna cena trzydzieści siedem tysięcy złotych to zaledwie dwadzieścia procent wartości początkowej. Jak więc widać, największy spadek to auto ma już za sobą. Tak więc decyzja należy do Was. Pozdrawiam i do zobaczenia następnym razem.